Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię na moim kolejnym cotygodniowym vlogu. Jak możesz zobaczyć, trochę inaczej wygląda tło, ja troszeczkę inaczej wyglądam, a to tylko dlatego, że właśnie skończyłem nagrywać pierwszy moduł do mojego szkolenia B P M N. Po tym jak przyszedł mikrofon, musiałem od początku wszystko nagrywać, no bo różnica jest znacząca w tym dźwięku, który się pojawia, przynajmniej dla mnie, i chciałbym, żeby to było spójne w ramach wszystkich lekcji. Dobrze, to co poruszałem tydzień temu, no to dwunastotygodniowy rok i plany na tydzień. I to, co mogę zrobić, to powiedzieć, że wyszło to fantastycznie <laughs> i to naprawdę przerosło to moje oczekiwania. Zaplanowałem sobie ten tydzień w ramach, znaczy oczywiście na początku zaplanowałem sobie jakąś wizję, przesz-, przeszedłem całą tą ścieżkę zdrowia i ostatecznie dostałem plan na dwanaście tygodni i z tych dwunastu tygodni zszedłem na tydzień. I to, co się okazało, to to, że zrealizowałem sto pięćdziesiąt procent celu. Wszystko, co zaplanowałem sobie w tym tygodniu, zostało zrobione. Zrobiłem nawet sporo rzeczy, które powinny być robione w kolejnych tygodniach. Chociażby sam fakt, że zebrałem się, nagrałem całość materiału do szkolenia B P M N, no to była jedna z, to, to był jeden z elementów, który musiałem zrobić, bo miałem też dużo jakichś rzeczy okołobudowlanych. E, miałem też cel, żeby wrócić do języka hiszpańskiego i do nauki i okazało się, że w momencie jak już mam to napisane, rozplanowane, no to siadam do książki i uczę się, siadam do aplikacji i uczę się nowych słówek. Jestem na spacerze z psem, no to wrzucam sobie na słuchawki język hiszpański i słucham. I to jest coś, do czego nie mogłem się zebrać przez dwa lata. I nagle okazało się, że jak sobie zaplanowałem to w moich dwunastotygodniowym roku, to przechodzę przez te rzeczy. To, co wymyśliłem, to to, żeby udostępnić na stronie te cele i ten plan na dwanaście tygodni. Może nie wszystkie szczegóły, bo tam część jest takich mocno, mocno prywatnych, ale będziesz mógł, mogła obserwować razem ze mną, jak mi idzie wykonywanie tych wszystkich celów, tych wszystkich zobowiązań. No bo tak naprawdę to są zobowiązania wobec mnie, żeby wykonać dane rzeczy. I okazuje się, że takie zobowiązanie wyszło super. Nawet mimo to, że nie spotykałem się ze znajomym, z którym mieliśmy jeden na jeden pilnować i rozrysować te wszystkie cele, to wystarczyło, że ja sobie sam to spisałem i po kolei szedłem z realizacją. Więc może nie będzie nic tutaj za bardzo odkrywczego, ale mimo wszystko bardzo zachęcam Cię do spróbowania tej metody, no bo na mnie ona zadziała. Wiem, że ludzie różnie podchodzą do planowania, do wykonywania rzeczy, do tego, czy jak zobowiążą, zobowiążą się, żeby wykonać coś, to wykonają to czy nie, ale jednak to ułatwia i to mocno ułatwia. Kolejnym na przykład elementem, nad którym udało mi się popracować, to szkolenia, ponieważ od pewnego momentu zbierałem kolejne szkolenia, kolekcjonowałem i nigdy ich nie przechodziłem. I sobie zapisałem, że w ramach tego mojego najbliższego roku, który ma dwanaście tygodni, to zrealizuję dwa szkolenia. I to, co się okazało, to gdy miałem jakąś wolną chwilę, to uruchamiałem takie szkolenie. I jestem już w jednej trzeciej jednego z tych dwóch szkoleń i być może uda się dosyć szybko je przerobić. A one są fajne, bo akurat to, które przerabiam teraz, no to jest to sztuka mowy z portalu Chcę Zostać i jest to bardzo fajny kurs Patryka. Dobrze, dobrze, bo ja to tak na freestylu trochę nagrywam to po serii nagrywania kolejnych lekcji dla Ciebie. Być może jeśli za, będziesz zainteresowany, zainteresowana szkoleniem B P M N i modelowaniem procesów, bo trochę łączę te obie rzeczy, to będę tak właśnie wyglądał jak teraz. Będzie czarna koszuleczka, białe tło i Baby Yoda, który się nazywa tak naprawdę Grogu, a nie Baby Yoda, ale to tylko dla jakichś wytrawnych fanów. Dobrze, nie będę dłużej przedłużał tego vloga. Dam tylko jeszcze taki jeden przedmiot, bardziej pokażę jeden przedmiot, który mi się bardzo fajnie sprawdza w kontroli moich bloków czasowych, ponieważ zacząłem pracować w blokach już od jakiegoś czasu i przydaje się kontrolować ten czas. I to jest taki zwykły, okrągły timer, który się tutaj pojawia. Odbiłem właśnie światło, ale jak sobie pokręcę, to mogę sobie ustawić szybko tam trzydzieści minut albo dwadzieścia pięć, naciskam tutaj i ten czas jest odliczany. I w momencie, gdy czas się skończy, no to to wibruje albo daje dźwięk i to jest bardzo przydatne, ponieważ nie muszę patrzeć wtedy na zegarek, nie ustawiam sobie żadnych alarmów, a jak mam telefon, no to włączam tryb nie przeszkadzać, tak samo jest to w laptopie, więc jak ktokolwiek się próbuje do mnie dobić, no to się nie może. I to jest fajne, no bo sobie przekręcę, działa sobie w tle, ja nie przejmuję się w ogóle czasem, tylko skoncentruję się na pracy. No dobrze, to byłoby tyle na dziś. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam Cię jeszcze do społeczności, gdzie będziemy omawiać niedługo tematy nowych wątków, ponieważ pojawi się kilka nowych serii na YouTubie, które będę nagrywał. To też jest w ramach moich celów dwunastotygodniowych, więc mam nadzieję, że będzie dużo wartościowych informacji dla Ciebie. Do usłyszenia.